Cześć, przez kolejne trzy minuty skupimy się na koherencji serca. Usiądź wygodnie, poczuj kontakt z podłożem. Jeśli siedzisz, stopy połóż na podłodze. Zamknij oczy i skoncentruj się na odczuciach pozytywnych emocji w swoim sercu. Emocji uznania, miłości, współczucia, radości. Pozwól, aby całe ciało odczuło pozytywne emocje płynące z Twojego serca. Przez kolejne trzy minuty utrzymuj te emocje w sercu. Spowolnij oddech. Bądź tu i teraz.
Powoli wróć świadomością do tu i teraz. Otwórz oczy. Odczuj relaks w całym ciele. Uśmiechnij się do siebie wewnętrznie. Podziękuj sobie za medytację. Z wdechem dłonie unieś do góry, spójrz na kciuki. Z wydechem wyciągnij prawy bok. Wdech, wróć do centrum, wydech, lewy bok wyciągnij. Wróć do centrum. Z wdechem otwórz dłonie na boki, z wydechem zaokrąglij plecy dłonie, złącz przed siebie. Wdech, otwórz klatkę. Wydech, zaokrąglij plecy. Wdech, otwórz. Wydech, zaokrąglij. Wdech, otwórz. Wydech, zaokrąglij. Wdech, otwórz. Wydech, zaokrąglij. I wróć do centrum. Zrób jeszcze okrążenia szyją w jedną stronę i w drugą. Dziękuję za wspólną medytację. Namaste.